Postanowiliśmy pokazać poprzez Work-Life Fit Tour, w którym wyruszamy dwoma kamperami w Polskę, jak Work-Life Fit może oddziaływać pozytywnie na well-being pracowników i przeciwdziałać takim zjawiskom negatywnym jak wypalenie zawodowe czy quiet quitting. Naszą podróż odbywamy z Warszawy do Poznania, z Poznania do Wrocławia, z Wrocławia do Katowic, z Katowic do Rzeszowa i na koniec finał w Krakowie.
Work-life fit dla mnie to przede wszystkim duża elastyczność, bo mogę decydować, z jakiego miejsca chcę dzisiaj pracować, czy o której w ogóle zacząć tą pracę.
Badania pokazują, że 80% pracowników załatwia swoje sprawy w trakcie pracy i do tego potrzebuje urlopu. Czy naprawdę potrzebujemy brać urlop, żeby wyskoczyć do urzędu, załatwić jakąś sprawę na 30 minut?
Jest taki trend na świecie i liczymy w Talent Place, że będzie on akceptowany w coraz większej liczbie firm, tak aby pracować z każdego miejsca, w którym możemy pracować i chcemy pracować, żeby pracować w tych godzinach, kiedy rzeczywiście jest to wymagane, jest to konieczne, żebyśmy byli w pracy.
Work-life fit to nowoczesna kultura organizacji pracy, która pozwala w sposób elastyczny, indywidualny pracownikom łączyć pracę z ich życiem prywatnym.
Dla mnie przede wszystkim to jest w zasadzie, tak szczerze mówiąc, być albo nie być, jeśli chodzi o moje życie zawodowe. Jako matka trójki dzieci mam poczucie, że mogę wrócić do pracy, mogę się realizować, mogę się rozwijać bez jakiegokolwiek uszczerbku na mojej roli mamy, na moim życiu rodzinnym.
My w Talent Place chcieliśmy być trochę innowacyjni i odpowiedzieć również na potrzeby naszych pracowników, dlatego wprowadziliśmy benefit, mieszkanie w Alicante i z tego mieszkania może skorzystać każdy z naszych pracowników raz w roku.
Miałam okazję wyjechać z moim teamem sprzedażowym i tam pracowaliśmy sobie. Część dnia pracowaliśmy, część dnia właśnie zwiedzaliśmy część Hiszpanii.
Mamy mieszkanie w Alicante, do którego każdy pracownik może pojechać na tydzień, pracować na tak zwane workation, czego nawet nie rekomendujemy do końca, bo rekomendujemy vacation, czyli po prostu wakacje.
Dla mnie work-life fit to przede wszystkim takie indywidualne podejście do pracownika, do tego, żeby mógł sobie dopasować pracę do swojego życia. Wiadomo, że dzisiaj tych rzeczy trzeba trochę różnych załatwiać w ciągu dnia. Ja jako mama doskonale wiem, że czasem się dziecko rozchoruje, a mimo wszystko chcę, żeby zadania były wykonane. Mogę po prostu pewne rzeczy odrobić po południu, czy wieczorem, czy zmienić się z mężem, czy po prostu pracować w mniejszym wymiarze godzin.
Brak barier geograficznych.
Szczególnie w rekrutacji jest krytyczny, żeby odnieść sukces w biznesie i my tych barier nie chcieliśmy mieć, tak? Także potrzeba biznesowa sprawiła, że pracowaliśmy ze sobą zdalnie, natomiast to sprawiło, że model pracy i kultura organizacyjna naszej firmy jest właśnie oparta na tych dwóch ogromnych filarach, czyli elastyczności i zaufaniu. Stąd pomysł na work-life fit i stąd ta filozofia i kultura pracy.
Talent Place!